Historia samochodu, który stoi obok mnie, jest niesamowita i wiem, dosyć często używam tego słowa w stosunku do aut, które u nas są w ofercie. No ale słuchajcie, takie lubię najbardziej. Auta, które nie miały powstać. Lexus ISF i stojący za nim inżynier Jaguchi. Dzisiaj o tym opowiemy, także oglądaj do końca. No dobra, przecież to nie jest tak, że to jest po prostu IS300. Oczywiście, że nie. Wiecie doskonale, że tak jak wspomnieliśmy, mamy do czynienia z ISF-em. Zaczynam od tyłu ten odcinek, no bo jakże inaczej? Przecież po tym aucie niewiele widać. Jeżeli nie jesteś koneserem, nie jesteś freakiem motoryzacyjnym, to nie będziesz wiedział, o czym ja dzisiaj mówię. Pomyślisz, patrząc na miniaturkę, no ci to już w ogóle poszaleli. Pokazują Lexusa za 200 tysięcy i mówią, że jest kolekcjonerski. No tak, no bo zwróć uwagę na to, że mówimy przecież o Lexusie z czterema lufami. To nie są końcówki, to jest tak skonstruowany wydech. Idę do przodu, otwieram machę, bo przecież mówiąc o turbo sportowym samochodzie, o bestii, o tym, co Japończycy zrobili i o historii tego samochodu, która, jak już wspomniałem, jest naprawdę nie jest zwyczajna, no to trzeba otworzyć machę. No więc otwieram machę i zaczynam. Tor Fuji Speedway. Oczywiście Toyota, Lexus, współpraca to jest jeden właściciel i jeden koncern. Konsekwencja jest taka, że na rynku pojawiają się samochody we wczesnych latach 2000, koncepty, samochody pierwsze wchodzą do produkcji, takie jak M3 lub takie jak C63. Mam na myśli sportowe sedany, prawdziwe bestie, które są zamknięte w samochodach, w których na co dzień możesz zawieźć dzieciaki do szkoły i jest miejsce nawet na to, żeby te dzieciaki miały duże walizki na jakieś lekcje z plastyki. Dzisiaj już do szkoły naprawdę tyle rzeczy się zabiera, że auta muszą być pojemne, no ale później na powrocie można sobie troszeczkę poszaleć. A żeby poszaleć, no to w Japonii stwierdzono, jak do tego podejść, bo cały management nie za bardzo chce usportawiać segment, który sprzedaje się dobrze, segment, który w sumie ma być komfortowym, jakbyśmy spojrzeli z daleka, przymrużyli oczy, dziadkowozem. Przecież ja nie jestem od tego, żeby zachwalać i celebrować wszystko, co u mnie stoi na podjeździe. Umówmy się, Lexus ma cechy dziadkowozu. Gdyby nie to, że ja zaraz odkryję karty, ale zapewne je znasz, to pewnie przyznałbyś mi rację. To trochę są dziadkowozy. One z wyglądu nie różnią się dużo, tak jak powiedziałem. Na końcu podjazdu stań, przymruż oczy, będziesz myślał, że wujek twojego taty kupił sobie samochód do jeżdżenia do pracy i to dosyć nudnej, pewnie jest księgowym. Słuchajcie, Żarty żartami, ale odkładamy to na bok. Założenie jest takie. Management nie chce produkować, ale inżynier Yaguchi, facet o nazwisku Yaguchi, facet odpowiedzialny za projekt całej, wszystkich generacji Toyoty Supry. No tutaj nie ma o czym gadać. To jest mistrz. Ten gość, za co się nie bierze, po prostu rozwala. Ma takie ciche zadanie. Zebrać najlepsze głowy, zebrać najlepszych ludzi, najbardziej zafascynowanych sportem ludzi i stworzyć projekt samochodu. Nie tylko stworzyć projekt, ale jeszcze go sprzedać samej marce. To są fajne rzeczy, to są fajne historie. Projekt to jedno, ale oni musieli zrobić to tak, żeby zaskoczyć. Więc założeniem i takim nadrzędnym zdaniem, symbolem, to jest symbolika, czym jest ISF, było to, że Yaguchi rzuca tekst, mówi po 10 okrążeniach na Fuji Speedway, Fuji, od właśnie tego toru, od literki F, mamy serię F w Lexusie. Masz mieć odczucia, że nie chce ci się wysiadać. To auto ma cię nie męczyć, ma być tak doskonałe. Wiemy, że w Azji, jeśli chodzi o precyzję w sprzętach, oni potrafią to robić. Mówię o motoryzacji, tutaj nie wchodzimy w telefony, nie wchodzimy w te całe klimaty, gdzie kojarzy nam się to raczej ze słabą jakością, z jakimś takim badziewiem przebijającym się na wierzch. Nie tak jest w motoryzacji. Jeżeli Japończycy biorą się za auta, to doskonale wiecie, że człowiek, który współpracuje i buduje Suprę, który jest odpowiedzialny za projekty silników takich jak 1 czy 2 JZ, no to musi być kot. No nie będziemy tutaj chyba przebierać, szukać i dywagować na ten temat. Ten gość tworzy właśnie tego ISF-a i przedstawia to managementowi, który sceptycznie patrzy na to, czy w ogóle wydawać forsę na seryjną produkcję tego samochodu. I jak już otworzyłem machę, to przejdę do szczegółów, ale zanim to zrobię, to możecie się spodziewać, jaka była odpowiedź. Nie stoimy koło tego auta przypadkowo. Góra mówi, produkujemy i przez tą właśnie decyzję dzisiaj możemy mieć auto, które wygląda niepozornie, a jest prawdziwym dzikusem, prawdziwym zwierzakiem. To jest samochód, który powyżej 4000 obrotów po prostu pożera całe otoczenie, pożera asfalt i jeżeli w swoim C63, które bulgocze, strzela z wydechu, jest, umówmy się, wulgarne, sportowe, agresywne, fantastyczne, uwielbiam C6 trójki, myślisz, że oblecisz tego ISF-a, to powiem Ci tak, nie bądź tego taki pewien. Naprawdę, uwierz mi, ja jeździłem C6 3, no to domyślacie się, i M3 również, i ISF-em i mogę powiedzieć z tego miejsca, coś w tym samochodzie jest takiego, że czujesz się pewniej, czujesz się bardziej precyzyjnie, czujesz jakąś profesurę wynikającą właśnie z tych wielkich głów, z tej całej inżynierii na każdym kroku. I przez to poczucie chyba jesteś jeszcze doskonalszym kierowcą, więc jeżeli potrafisz jeździć, odważasz się na więcej, bo wiesz, że ten samochód ci pomoże, dzięki czemu możesz mieć jeszcze lepsze wyniki. I nawet jeżeli nie chcesz auta, które jest czerwone, jest agresywne, ale chcesz mieć te same osiągi, to to jest właśnie odpowiedź dla ciebie.
No dobra, no bo przecież o serducho w tym samochodzie chodzi. Ten piec, 5-litrowa V8 generująca 423 konie, ponad 500 Nm. I teraz słuchajcie, czemu ten silnik jest wyjątkowy? Tak jak wspomniałem, Yaguchi to człowiek z wizją. Człowiek, który nie od wczoraj rysuje, projektuje i współtworzy samochody takie jak ten, ale nie jest zwolennikiem samochodów uturbionych. Słuchajcie, te wszystkie turbiny on odstawia na bok. Chce, żeby jego silniki były na konstrukcjach, które turbin nie posiadają. Baza jest wolno ssąca, natomiast ma takie zastosowania, o których za chwilę powiem, że to turbo w sumie jakby w tym samochodzie było. No ale do rzeczy, słuchajcie, bezpośredni wtrysk paliwa, zmienne fazy rozrządu i najważniejsze, elektromechanicznie sterowany dolot. Słuchajcie, układ dolotowy podwójny. Już Wam opowiadam, jak to działa. No bo przecież ta maszyna, ten smok rozpędza się do setki w 4,8 sekundy. Tak podaje producent. Oglądałem kilka testów, oglądałem testy z prędkości maksymalnej. Mamy tutaj blisko 300 na jednym teście, nawet nieco powyżej, jakaś niemiecka autostrada. Nie wiem, jak to było zrobione, ale do rzeczy. Podaje producent 4,9. Na tych testach, które widziałem, było to raczej, przepraszam, 4,8. Na testach widziałem raczej 4,9, 5. Natomiast nie zmienia to faktu, że mamy bardzo dynamiczny silnik i powiedziałem, już Ci tłumaczę, jak ten podwójny układ dolotowy działa, no więc to robię. Słuchaj, jedziesz, masz niskie prędkości, masz średnie prędkości, działa jeden układ, dmucha sobie powietrze na silnik, natomiast powyżej 4000 otwiera się drugi układ dolotowy. Tak jak powiedziałem, elektromechanicznie po naciśnięciu pedału gazu on już wie, żeby wrzucić worek powietrza na silnik i uwierz mi, odczucia są takie, jakbyś dostał z 50 koni więcej. Także silnik niezwykle dynamiczny, cała inżynieria petarda, to są zastosowania, które w ISF-ie rozbiły bank, ale dodam jeszcze, że ważne jest to, że to się rozpędza, ale też musi przecież hamować i trzymać drogi, także oczywiście mamy tu system ESP, który w trakcie testów, jak się okazywało, pozwalał wykręcać największe wyniki. Żaden z kierowców nie poprawił wyniku wyłączając ESP, nawet ci najlepsi. Mamy wentylowane hamulce Brembo, ale jeszcze powiem o jednej rzeczy i na chwilę zakończę o tych technikaliach. Zwróćcie uwagę na to. Serwis w tym samochodzie, serwis olejowy, serwis oleju w skrzyni biegów, w tylnym moście, płyn hamulcowy, płyn chłodniczy nie był. Był zrobiony przy przebiegu 61 075 km 27 kwietnia 2023. Sztuka, o której tu rozmawiamy, jest wyjątkowa. Zapamiętaj te liczby, zapamiętaj ten przebieg. 61 075 km to jest chyba 200 km po serwisie. Samochód jeszcze ma taki zapas, że dostajesz od nas auto gotowe do jazdy. Chodźcie do środka, ja tam troszkę więcej poopowiadam o tym, dlaczego ta sztuka jest tak wyjątkowa. Jeśli szukasz ISF-a, znalazłeś.
Okej, słuchajcie, sztuka jest wyjątkowa, bo ale to wnętrze jest przepiękne. Słuchajcie, to wnętrze jest tak utrzymane, że ja go odpalę, bo to nie zrobi nam różnicy, ale a może zrobi jakiś tam drobny dźwięk, nie wiem. Ale po to go odpaliłem, żeby przestawić sobie wygodnie kierownicę. Już gaszę. Widzieliście, co się stało? Ten samochód, tak jak wspomniałem, jest w stanie perfekt. I teraz słuchaj, ja nie mam na myśli, że jest perfekt, bo handlarz chce to sprzedać. Nie, spokojnie. Zobacz na cenę tego egzemplarza. Absolutnie nie mamy pośpiechu, żeby to był pierwszy, lepszy klient. Chcemy, żeby ktoś docenił to, że nie są poniszczone skóry, że auto jest bezwypadkowe, że ma oryginalny lakier jednego właściciela, jest z polskiego salonu, ma pełną książkę serwisową, absolutnie full, że do tego samochodu dokładamy nowe opony Micheliny Piloty 4S, chociaż on takie ma na sobie, praktycznie sprawne, możesz na nich jeszcze sobie pojeździć, ale dostajesz od nas gifta i w tej cenie wyjściowej dostaniesz zestaw komplet nowych opon. Co z nimi zrobisz? Twoja wola. Idąc dalej, zobacz, auto jest od 10 lat ponad w jednych rękach i regularnie miało robioną również ceramikę. Ostatnia ceramika w czerwcu tego roku, więc w sumie, pamiętasz, co mówiłem o przebiegu? Pozwól, że jeszcze raz to kliknę. Mamy 61, 191, 61, 75. Taki był przebieg przy ostatnim serwisie, także od tego czasu nie będziemy ukrywać, nikt tym samochodem po torze nie jeździ. To służy do przejażdżek, służy do tego, że jeżeli ty będziesz chciał pojeździć po torze, to jest ten czas, ale jeżeli będziesz chciał kontynuować utrzymanie tego samochodu w taki sposób, to chyba wielkie szczęście, że będziesz właśnie to ty tym następnym właścicielem tego auta. Do rzeczy o tym, co jest w środku. Przede wszystkim są łopatki kierownicy. Ja wspomniałem, że skrzynia jest ośmiobiegowa, że pierwszy bieg dosyć szybciutko przeskakuje na drugi, później kręcimy już praktycznie do czerwonej. Bardzo fajne jest to odczucie, bo jest ten element wepchnięcia nas w fotel, który trzyma bardzo dobrze. Zobaczcie, jak to jest wyprofilowane, jak grube są te boczki. Taki kubeł i co lubię w tych fotelach? Lubię, że podparcie, że siedzisko nie jest krótkie. Ono w sumie dla mnie jest prawie przy kolanie. Troszkę mam odsunięty ten fotel, pewnie coś tam przestawialiśmy wspólnie, natomiast jeszcze bym go sobie troszeczkę przybliżył. Ośmiobiegowa i teraz tak, automat działa pięknie, zmienia bardzo dynamicznie, ale jeżeli chcę, no to przechodzę na łopatki, które, co ważne, obracają się razem z kierownicą. Nie lubię, kiedy łopatki są przyczepione do kolumny, nie pracują razem z nią, to są po prostu nieergonomiczne zastosowanie. Kierownica obszyta skórą, multifunkcyjna, 14 głośników, skórzana tapicerka, czarna podsufitka, system audio, nawigacja. Co tu jeszcze mamy? Kurczę, no wszystko to, co Lexus może dać. Otwieranie klapy bagażnika z wnętrza elektrycznie, elektrycznie przestawiane fotele, grzanie i wentylowanie foteli. To jest naprawdę luksusowy wóz i za sekundę przejdziemy do tyłu, bo Uwierz, że tak jak wspomniałem na wstępie, to jest też samochód, którym wygodnie możesz podróżować. Także nie tracę czasu, idziemy do tyłu i tam zrobimy test, czy ja faktycznie jako, no może nie najwyższy facet, 1,83 m, 4, może coś dodaję, <laughs> słuchajcie, na pewno się tam zmieszczę, ale na ile komfortowo mi będzie, nawet w tym moim płaszczyku, który, jak to powiedział mój kolega, nadaje się do sprzedawania zegarków pod Marriottem. No ale dobra, ja sprzedaję samochody, więc idę do tyłu, chodźcie ze mną. No wszędzie te emblematy ISF-a. Słuchajcie, wsuwam się po tych wygodnych, miękkich skórach. Jak jest tutaj? Siedzę wygodnie, tu znowu jakby tak nieco kubełkowato. Ten fotel mnie trzyma. Środkowy tunel jest po to, żeby położyć sobie, nie wiem, telefon chyba tutaj można położyć. Oczywiście emblemat F. Na wejściu, tutaj na skórach również mamy emblemat F, ale powiem Wam, jak tu siedzę, to ja lubię ten okres motoryzacji. Ten fotel jest gruby, taki S-klasowy, a jesteśmy w aucie z segmentu C, przypominam. No i okej, czy jest wygodnie? Słuchajcie, jest. Tu jest naprawdę wygodnie. Tak jak wspomniałem, do najwyższych nie należę, ale mogę tu komfortowo podróżować i osoba kilka centymetrów wyższa również. Co z tyłu jest fajne? Przede wszystkim to, że w ISF-ie masz takie poczucie zamknięcia i podróżujemy w czwórkę. Właśnie ten środkowy fotelik przypomina Ci, że okej, jest to auto do jechania z rodziną. Środkowy fotelik powiedziałem. Dzięki, przyjacielu, że zwróciłeś na to uwagę. Właśnie ta środkowa półeczka, <laughs> nie fotelik, sprawia, że przypominasz sobie, to jest sportowy wóz. Ale powiem Ci, to już jest dobrze, skoro Ty jednym spojrzeniem <laughs> cofnąłeś mnie o dwa zdania. Dzięki. <laughs> Słuchajcie, ta środkowa półeczka pozwala przypomnieć Tobie, jestem w aucie jednak sportowym. Tutaj nie ma miejsca na to, żeby dokładać jeszcze jedną osobę, bo bądź co bądź, pamiętajcie, mówimy o aucie, które potrafi szybko jeździć i to nie chodzi o to, żeby zapakować go dodatkową osobą i jechać w niekomforcie. To jest jednak Lexus. Ma być spokojnie, ma być miło i ma być jakościowo. Także tyle z tyłu. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda w bagażniku. No mamy tu jakieś lampeczki, słuchajcie, to są oświetlenia LED, już takie fajne, jaśniejsze. Nawet to wygląda spoko. Nie wiem, czy to widać, ale na tej czarnej podsufitce bardzo elegancko, czarne rączki. Tu zapewne jest jakiś wieszaczek. Tak jest, można sobie odwiesić jakąś tam bluzę, kurteczkę. Idziemy do tyłu, ja jeszcze Wam pokażę bagażnik na szybko, żebyście też widzieli, na ile tam jest pojemności. Chodźcie ze mną i O, zamknąłem. Otworzyłem. No żartujesz, co ja tu zrobiłem? Słuchajcie, pewnie nie można, ja już wiem, co nie można zrobić. Jak tutaj jest ten...
A few minutes later.
No dobrze, okazało się, że to nie kwestia wieszaczka, ani źle odłożonych trzymadełek do wieszaczków. Nie mogłem otworzyć drzwi, bo jest blokada antydzieciowa. Mam jeszcze trochę czasu, jeszcze się tego nie nauczyłem, także wybaczcie, dzięki Jacku. Ale wracając do sedna, możemy otworzyć sobie z wewnątrz auta, koło kierownicy lub oczywiście z pilota. Słuchajcie, jest tu jakiś pokrowiec, nie będę go teraz wyciągał ani specjalnie sprzątał, natomiast myślę, że widzicie, jak daleko tą ręką sięgam i jaka jest wysokość tego bagażnika. Tu naprawdę można zapakować, ale mówiłem, że tylko na sekundę pokażę, ale skoro już pokazałem, mówię o tym, że sztuka jest kolekcjonerska. Co zazwyczaj mamy w autach poniszczone, chociażby w okolicy bagażnika? No uszczelki w 15-letnim aucie zazwyczaj już nie wyglądają. Posłuchajcie tego dźwięku. Przesuwam się bliżej, może będzie to słychać jeszcze raz. Ta uszczelka pracuje jak należy i zobaczcie próg wejścia do bagażnika. Ja jestem na tym punkcie zawsze taki przewrażliwiony, jak to wygląda tutaj. To nie jest malowane, to nie jest poprawiane i wygląda to perfekcyjnie. Zamykam ten bagażnik i chodźcie, spuentujmy to wszystko, co tu zobaczyliśmy. Jeszcze, jeżeli jesteście z tamtej strony, może tobie się uda. Pokaż felgi, te felgi są niesamowite. Wszędzie emblematy F, wszędzie wiesz, że masz do czynienia z Lexusem, ale to jest mało. Na zaciskach Lexus, na oczywiście dekielkach Lexus, ale to, co ja lubię przy tych ciemnych felgach, to lubię, że ten emblemat pojawia się wszędzie na samochodzie, bo przecież tak jak mówiliśmy od początku, nie jest to samochód, który krzyczy jestem ISF-em. To jest samochód, który dla tych, którzy się znają, wiesz, że to jest dobry produkt. Dla tych, którzy lubią dobre alkohole, dobre zegarki, to nie zawsze musi się świecić. Jeśli jesteś kolekcjonerem, poszukujesz samochodu do kolekcji, który będzie wyjątkowy, albo posłuchaj, bo ja mam też takich klientów i może ty jesteś jednym z nich. Mają samochody klasyczne z lat 50., 60., chcą wsiąść w coś, co już jest klasykiem, co nie traci na wartości, co szybuje w górę w ostatnich latach, ale mogą tym też pojechać w jakąś tam trasę. Jeżeli chcą sobie skoczyć na weekendową wycieczkę do restauracji czy gdziekolwiek, to chcą takiego samochodu, które nie rzuca się w oczy, a już jest klasyczne, już ma w sobie ten kult. To wszystko, czego oczekujemy od Youngtimerów. To jest youngtimer idealny. Przyjeżdżaj, sprawdzaj, subskrybuj kanał, obserwuj nas na Instagramie, TikToku i Facebooku. Jesteśmy dla Was, pokazujemy Wam samochody takie jak ten. Powiedziałem, że to jest sztuka wyjątkowa. Co o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu. Przejechałem się? Pomyliłem? Przesadziłem? Myślę, że nie. A jeśli dalej masz wątpliwości, telefon, link, maila masz w opisie. Dzięki wielkie, dobrego dnia.